10 HP, 15 HP. Uwaga, uwaga, uwaga. Czy damy radę go zabić? Uwaga, 9 HP.
When I close my eyes, I can almost see it.
Hej, cześć, witajcie ludziska, z tej strony Jart, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj, jak widzicie, pogramy sobie w inny tryb niż zwykle. Dokładnie tak, pogramy sobie w inny tryb niż zwykle, ponieważ jest to tryb, który się nazywa Crazy Walls. Crazy Walls, słuchajcie. Nie wiem, czy niektórzy, może starsi gracze bardziej Minecrafta grali w tryb The Walls. Crazy Walls jest to ogólnie przerobiony tryb The Walls, lecz trochę ulepszony i trochę polegający na tej samej zasadzie, lecz troszeczkę są zmiany powprowadzane. Dlatego, no cóż, no ja wam to w trakcie wytłumaczę w trakcie gry wszystko, jak na czym to wszystko polega. A na wstępie filmu chciałem się zapytać, czy damy radę dobić w ogóle stopek w górę. Mam nadzieję, że damy i dla was to nie będzie jakiegoś tam małego, jakiegoś dużego raczej problemu. Dlatego, no cóż, no ja już tutaj nie przerywam, nie nawijam, nie owijam bawełny i możemy lecieć z koksem. Także ja robię krótkie cięcie i widzimy się już za chwilę na ręce. Dobra mordy, a więc już dołączyliśmy sobie tutaj na rękę. Jak widzicie, mamy sobie tutaj klasy dokupione, możemy sobie kupić klasy. Ja oczywiście sobie już wykupiłem dwie. Klasy na tym trybie są naprawdę drogie, chyba po 15 tysięcy jedna klasa kosztuje. Ale ogólnie tak, jak widzicie, mamy zielone ściany i mamy czerwone ściany. Krótko mówiąc, najpierw zielone ściany opadają, a następnie czerwone. I tak, ogólnie o co chodzi? Jak widzicie, zaczęliśmy sobie nasz tryb. Zaczęliśmy sobie nasz tryb. I teraz tak, szukamy, o Jezu, małe lagi załapałem, co się dzieje? <laughs> Ogólnie szukamy sobie na początku kopalni, a więc tutaj już znaleźliśmy kopalnię i musimy teraz wydobywać itemy. Jak widzicie, w zwykłych The Wallsach trzeba przepalać. Jezu, czemu mi tak ścina myszkę? Ogólnie w zwykłych The Wallsach trzeba, słuchajcie, ścinać, kopać rudy, a następnie trzeba je przepalić. Natomiast w tych The Wallsach, tych Crazy Wallsach, od razu, jak widzicie, rudy wypadają ze stone'a. Ja osobiście tutaj polecam grać we dwójkę, ponieważ no, jeżeli sobie dołączycie sami do tej areny, to naprawdę tych rud będzie zdecydowanie mniej, ponieważ jakbyście grali we dwójkę, to tych rud byłoby więcej i jeszcze wam by, że tak powiem, zostało. A tak to jak gracie solo, to nie macie, że tak powiem, zbyt dużo tych rud i nie możecie kupić. Na przykład, nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, na team modzie, czyli jak gracie z kolegą czy z koleżanką bodajże, to powiedzmy możecie sobie kupić nawet dwie klaty diaksowe, a tutaj nawet jednej nie kupicie na tym solo modzie. Także no to jest właśnie ten główny minus tego wszystkiego. I mamy tutaj kolejne skrzyneczki. I ogólnie tak, no krótko mówiąc, Crazy Walls, są różne, są dwa typy Crazy Wallsów. Są Crazy Wallsy, gdzie jest normal mod, czyli tam, gdzie nie ma, że tak powiem, lucky bloków. A ja sobie wybrałem lucky bloki. Jak widzicie, kopiąc rudy mogliście zauważyć Jarta, ale coś i dropa, jakiś znak zapytania. Słuchajcie, są to lucky bloki, dokładnie tak, są to lucky bloki i po postawieniu właśnie takiego lucky bloka Sami właśnie tutaj widzicie, że dropią nam, że tak powiem, różne, różne itemki. Działa to na zasadzie takiego jakby klucza, powiedzmy tak jak na MC4U albo Craftcore, albo na przykład, nie wiem, Pandorki na Rivi czy gdziekolwiek. Jest to taka jakby mała niespodzianka, gdzie tak naprawdę możemy, słuchajcie, różne sobie rzeczy tutaj podokupywać. Dobra, a więc tak, o, kupiliśmy sobie jednak te klaty tak samo, może na przykład mapa nam się taka trafiła. Bo naprawdę na niektórych mapach, o Jezu, ale słaby enchant. Na niektórych mapach nawet, słuchajcie, wam powiem szczerze, że nie wchodzi w ogóle enchant, nie wchodzi w ogóle tyle jest rud, że nie da nawet, nie da rady w ogóle tej diaksowej klaty kupić, wiecie? Kurde, no ale zuwalony set nam się trafił, ani jednej ten nie dropnęło, ani jedna ta protka. Będzie trudno, ale myślę, że damy radę tak czy inaczej. Dobra, weźmiemy sobie oczywiście, tutaj właśnie, bo zapomniałem powiedzieć, bo ty pewnie tak myślicie, ale co to jest za villager? Ogólnie, krótko mówiąc, u villagera właśnie kupując za te rudy możemy się wymieniać u villagera. Czyli nie ma tutaj takiego czegoś, że sobie craftujemy sety czy coś, tylko wszystko jest do kupna u villagera. To jest właśnie dla tych osób, co nie wiedzą. Dobra. W takim razie enchantujemy sobie miecz na... Może na jakiś większy level, słuchajcie, co wy o tym myślicie? Nie wiem, jakiś może 8. level by wszedł, jakiś, kurde, jest szansa, słuchajcie, jest szansa na to, że trafi nam się Fire Aspect 1, co tak naprawdę myślę, że nam się trafi. Dobra, nawet jak będzie 7. level, to enchantujemy, dobra, YOLO. I uwaga, Sharpness 1, no niestety. No ale cóż, no tak czy inaczej nie jest aż tak źle, nie? Dobra. Nie mamy redstone'a, kurde, kupiłem wszystko na te, zużyłem na buteleczki wszystko, no to jest lipa. Dobra, to sobie kupimy 3 potki na healtha. Kupimy sobie, mamy tutaj 2 potki na speeda. Za minutę, jak widzicie, opadają zielone ściany i jest to spowodowane tym, żeby nie była od razu jakaś wielka klepa, żeby powiedzmy, nie, żeby najpierw po prostu jest to podzielone właśnie, że najpierw o zielone ściany opadają, a następnie będziemy mogli sobie inne rzeczy podokupywać i później opadają czerwone ściany. Jeszcze w międzyczasie, kiedy te ściany nie opadły, chciałem wam powiedzieć, że jeżeli zabijemy gracza, wypada z nam jego głowa. Czyli tak jak tak naprawdę na normalnych serwerach. Ale słuchajcie, wiecie co jest jeszcze lepsze? Że za tą głowę możemy kupić jeszcze lepsze Lucky Bloki. Możemy sobie kupić Misc Lucky Bloki, to jest ogólnie różne przedmioty, nie pamiętam dokładnie co z tego dropi, ale wiem, że z Armor Lucky Block dropią naprawdę epickie sety typu Klata Protection 4, nie wiem, powiedzmy buty jakieś Protection 4 i tak dalej, i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Healing Lucky Block to są bloki, gdzie tak naprawdę nam różne ulecza, jeszcze mamy Weapon bloki, czyli broń i archery, czyli coś z łukiem. I uwaga, dobra, zaczyna się arena i wybiegamy na tego typa. I o jakim cudem on ma całego diaksowego seta? Kurde, czy my go damy radę zabić? Czy my go damy radę zabić?
Proszę bardzo, proszę bardzo, czy damy radę go zabić? O, to jest pytanie, słuchajcie, to jest pytanie, czy damy radę go zabić? On się tu klepie z kimś, widzę. 10 HP, 15 HP. Uwaga, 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 czy damy radę go zabić? Uwaga, 9 HP, 6 HP i niestety zabił nas. Nie mam <laughs> bladego pojęcia, skąd on miał tego seta, chyba ma jakąś ulepszoną klasę jak nic, bo całego seta diaksowego mieć w takim krótkim czasie, to mi się wydaje, że to jest prawie, że niemożliwe. Także, no cóż, no, gdzie on jest w ogóle tutaj? Przez kogo, kto nas zabił w ogóle? Was killed 30 have fallen, zobaczmy, you were killed by XXA. Kurde, no naprawdę, ciekawe, ciekawe, ale on zdedał chyba? Nie wiem, nie wiem. Aha, bo my teraz się tepnęliśmy w ogóle pod kogoś innego. On chyba był, no, zobaczmy, no, zobaczcie, prawie cały diaksowy set, nie mam pojęcia, skąd on to ma. No ale dobra, mniejsza, nie przedłużając, jedziemy, słuchajcie, dalej. Ja robię krótkie cięcie i widzimy się w kolejnej arence z Crazy Wallsów. Dobra, morda, więc słuchajcie, dołączyliśmy do kolejnej arenki. Właściwie to jest za 5 sekund opadają ściany. I słuchajcie, miejmy nadzieję, że tym razem nie będzie takiej sytuacji, <laughs> że spotkamy typa, który ma prawie całego deksowego seta, bo no sami widzicie, o, tu mamy szkło nawet do podglądania chyba kogoś, co? No, możemy kogoś podglądać. Także no naprawdę, co do właśnie tego, to nie polecam. Nie polecam tutaj grać solo, bo naprawdę. Ale nie wiem, naprawdę się zdziwiłem, że ten ziomek miał diaksowego seta, słuchajcie, w poprzedniej rundzie, bo pierwszy raz, w ogóle przysięgam wam, już tyle grałem w te Crazy Wallsy, nigdy nie miałem takiej sytuacji, nigdy. I to akurat wtedy, kiedy właśnie zacząłem nagrywać, to kurde, ten ziomek właśnie tego ubrał, tego seta, nie? Co mi się tak naprawdę dla mnie jest bardzo, bardzo dziwne, no ale cóż, no. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. No przegraliśmy, no już nie będziemy się tutaj spinać, ale no naprawdę, to było dziwne, bo to było bardzo dziwne. Dobra, wracając, słuchajcie, kopiemy rudy, jak widzicie, kopiemy rudy. Mam nadzieję, że jakoś objaśniłem te zasady Crazy Wallsów jakoś, myślę, że jakoś mniej więcej tutaj fajnie, fajnie ten. Oczywiście nie zapomnijcie, mordy, oczywiście również zostawić łapeczki w górę, bo naprawdę, no tak jak mówiłem jeszcze w tych poprzednim odcinku z Blitz SG, jest to, no właśnie tak się, słuchajcie, ułożyło, że jestem aktualnie pewnie w Polsce, teraz pewnie sobie gdzieś jeżdżę czy coś, ale to mniejsza i właśnie tak wiecie, no mówię, no nagrywałem dużo na zapas, nie, żebyście mieli, mordy, coś co oglądać i no zależy mi naprawdę na tym kanale na YouTubie teraz. Dobra, ale mniejsza, nie przedłużając, jak widzicie, sami macie teraz dowód, słuchajcie, na tej mapie, no jest bieda, jeżeli chodzi pod względem rud, bo na przykład zobaczcie, teraz macie kolejny dowód tego, że nie mamy nawet na klatę, nie mamy, <laughs> słuchajcie, nawet na klatę, więc no lipa, naprawdę, lipa, nawet nie mamy, szczerze mówiąc, na całego seta. Cholerka, dobra, no to nie zostało nam nic innego tak naprawdę jak nie tego, nie zenchantowanie po prostu. Zenchantujemy coś, prot 1 klata, proszę bardzo. Dobra, se weźmiemy jeszcze trochę buteleczek z expem, żeby se trochę tutaj poexpić, pyk, proszę bardzo i uwaga.
Tylko na klacie jest port 1. No niestety, no dzisiaj z tymi enchantami naprawdę nam nie wychodzi. Zobaczymy jeszcze, słuchajcie, Sharpness 1, Knockback 1. No nie jest źle, no nie jest źle, no nie ukrywam, nie jest źle, nie jest tragedia. Może, słuchajcie, jeszcze jakieś złoto dropnie z tych lucky bloków, może zobaczmy. Buteleczki z expa i dwa emeraldy, czyli nie za dobrze. No dobra. No dobrze, w takim razie, co tu jeszcze mamy do kupienia? Kupimy sobie refile na pewno, kupimy sobie refile, jak nie mamy innych tych. Kupimy sobie, słuchajcie, jakieś helty sobie kupimy, na pewno się helty przydadzą. Kupimy sobie jeszcze raz refile w sumie i kupimy sobie jakieś, nie wiem, wiaderko wody, jakby ktoś miał fajerkę. I sobie możemy dokupić jeszcze chyba, a jakbyśmy nici rozwalili, no właśnie, czekajcie, mamy jeszcze minutę 35. Porozwalamy nici i będziemy mieli łuk, słuchajcie, wiem, co zrobimy. Będziemy z łuku nawalać, może teraz nam wyjdzie i teraz będzie lepiej, jak z tego łuku właśnie postrzelamy i tak dalej. Myślę, nie, no myślę, że to powinno być gitara, że nam wypali bez problemu. Dobra, zobaczymy, czy stać nas na łuk. Nie stać nas nawet na łuk, serio? Naprawdę, o kurde. O, tu jest jakieś złoto. Tu jest złoto jakieś, patrzcie, zdobyliśmy je, dobra. Nie ma nigdzie. O, tu są nici, tu, a proszę bardzo, tu są nici jeszcze. Widzicie, to ja taka ślepota, taka sierota ślepota jestem, nie zauważyłem. Dobra, o, tu mamy coś jeszcze, ale tu byliśmy chyba? Nie, nie byliśmy tu, nie, czy, a nie, byliśmy, bo tu widzę, że są jakieś dziury. Tutaj jakieś dziury, to chyba już coś skopywałem stąd, dobra. Mamy 46 sekund. Oczywiście z racji tego, że ja mam chyba VIPa, bo to dlatego, nie wiem właśnie, kurde, oj, słuchajcie, slash surface, slash surface. Dobra, mamy. Z racji tego, że mam właśnie VIPa, to chyba mogę od razu być wytypywany na górę poprzez tą komendę, także to jest spoko. Dobra, teraz tak, strzały to i oczywiście kupimy sobie łuk. Kupimy sobie łuk i go zenchantujemy szybko, póki jeszcze mamy czas. Zenchantujemy sobie go na drugi level. O, zobaczymy. Na drugi level, na drugi level. Na wszelki wypadek na drugi level. Pyk, proszę bardzo. Mamy power 1. Bardzo dobra. Bardzo się cieszę. Dobra, w takim razie lecimy szybko do zielonych ścian, bo te czerwone, pamiętajcie, przypominam jeszcze raz, że one dopiero na końcu opadają. Także dobra, rzucamy speeda, refilujemy się i lecimy na wielką walkę Minecraft. Dobra, dobra, w takim razie pierwszego fraga chyba ziomek Awczy nie ogarnia i zabiliśmy. Mam pierwszego fraga, mam pierwszego fraga, mamy w sumie też perełkę, co mnie naprawdę bardzo, aż to bardzo cieszy. Dobra, dobra, w takim razie klepiemy jeszcze go, klepiemy jeszcze go. Uwaga, uwaga, ziomek ma lagi, ziomek ma lagi jakieś, ziomek ma lagi, to jest pewne, widzę. W takim razie dojeżdżamy jeszcze jednego typa, 12 hitów. Rzucam perełkę, słuchajcie, rzucam perełkę, 4 HP, prawie zdedał i zdedał, słuchajcie, zdedał, mamy fraga, zamieniamy sobie szybko itemy, słuchajcie, zamieniamy sobie szybko itemy, mam nadzieję, że wygramy te lucky bloki, przepraszam, jakie lucky bloki, crazy, crazy wallsa, nie lucky bloki.
I myślę, że to się naprawdę dobrze skończy. Dobra, chyba ty, ziomek, masz lagi jakieś. Oj, masz lagi. I wygraliśmy, słuchajcie, zabiliśmy wszystkich przeciwników z areny i mogę wam w końcu przedstawić, jak to działa. Dobra, w takim razie sobie kupujemy najpierw na razie Weapon Lucky Blocka. Weapon Lucky Blocka, zobaczymy, co nam dropnie. Mam nadzieję, że jakaś dobra broń. Uwaga, miecz. Fire Aspect 3, mordy. Fire Aspect 3, rewelacja, rewelacja. Bardzo się cieszę. Zobaczymy, czy możemy sobie coś zenchantować, nie mam levela, dobra, mniejsza. To sobie kupimy jeszcze Armor Lucky Blocka i jeszcze jednego Weapon Lucky Blocka i zobaczymy, co tutaj nam dropnie. Dobra, Armor Lucky Block, uwaga. I patrzymy. Buty, buty Pro 3, pięknie. Powoli całego seta robimy. Weapon Lucky Blocka jeszcze otworzę, zobaczymy, co nam dropnie. I uwaga, Unbreaking 3 gives you speed 2, proszę bardzo, czyli kiedy trzymamy ten miecz, to mamy speeda, tak? No i pięknie, gratki, Jarcik, pięknie, pięknie, tak ma być, dobra. Kupimy sobie jeszcze trochę buteleczek z expa, żebyśmy mogli sobie trochę poenchantować. Czas niestety ucieka, trzeba szybko, że tak powiem, zawalać. Trzeba szybko tutaj, bierzemy, który? Knock 4, Sharpness, zobacz, czwarty poziom, proszę bardzo, w kowadle łączymy, pyk, pyk, pyk. Sharpness 2 mieczyk mamy, dobra, pięknie. Czy mamy emeraldy? Mamy kolejnego emeraldy, będziemy mieć Sharpness 3. Uwaga, Sharpness 3, bo rzucam buteleczki z expem. Rzucam buteleczki z expem i uwaga, Sharpness 1, Sharpness 1, drugi. Uwaga, rzucamy jeszcze sobie. Mam nadzieję, że nikt nas nie zabije poprzez ten czas. Sharpness 2, Sharpness 2, proszę bardzo, mamy Sharpness 3 miecz. Proszę bardzo, ale nam pięknie idzie, pięknie nam idzie, jestem zadowolony bardzo. Jeszcze sobie damy tutaj dwa jajka. Weźmiemy sobie jeszcze w razie czego ulepszymy ten łuk. I proszę bardzo, jesteśmy bardzo, ależ to bardzo teraz ten. Po co w sumie mi ta potka speeda teraz? Jak się szykuje teraz mega klepa i uwaga! Uwaga, uwaga! Ziomek ma chyba fajerkę, co mnie bardzo, bardzo nie cieszy. Bardzo mnie to nie cieszy. Słuchajcie, w takim razie my też mamy, jakby nie patrzeć, fajerkę chyba. Mamy fajerkę, dobra. W takim razie bierzemy refila, już mamy w łapie. Bierzemy, słuchajcie, zjemy sobie tego refilka i lecimy, słuchajcie, na sam środeczek. Mamy knockback 4, proszę bardzo. Mamy knockback 4. I ja też mam łuk, ziomek. Ja też mam łuk, słuchaj. Ja też mam łuk. I dostał. Dostał, nie, prawie, prawie dostał. Słuchajcie, czekajcie, czekajcie. Ja jeszcze się nie będę refilował chyba. I słuchajcie, on ma chyba lepsze itemki, także bardzo mnie to nie zadowala. Nie zadowala mnie i to bardzo. Patrzcie, patrzcie, my go też chyba z fajerki owalimy, co? My go też chyba z fajerki owalimy. Patrzcie, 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 ole ma, dobry jest ziomek, dobry jest, dobry, dobra. W takim razie sobie musimy zjeść refilka na silku, będziemy trochę z nim grać taktycznie. Czyli co on nam... O kurde, o kurde. Ale dużo zombiaków, ale dużo zombiaków.
Dobra, w takim razie i zostały kilka graczy. Tu jest jeden, widzę. Jest deathmatch, deathmatch jest. Mamy właśnie mamy ten miecz, że jak go trzymamy, to mamy speeda. Mamy tu jeszcze, zrobimy sobie kreta jednemu typowi. I uwaga, czy go zabijemy jeszcze tę tą pajęczynę, tę sobie rozwalimy, bo ten, dobra, w takim razie będziemy mieć jeszcze jedną głowę, może jakiś nam lepszy miecz wyleci, zobaczymy. Mamy perełkę, bardzo mnie to cieszy i mamy głowę gracza, co też nam, że tak powiem, bardzo dużo da. Slash, o kurde, chyba ziomek nas dopadł, szybko cykamy perełkę i uwaga, uwaga, uwaga. Oj, niestety jesteśmy na przegranej pozycji, ponieważ zakoblowaliśmy się w pajęczynie, niestety skończyło się to bardzo, bardzo źle. No cóż, no miejmy nadzieję, po prostu ziomek miał lepszy miecz, było widać, że tam ma fajerkę plus jeszcze jakiś enchant, bo pewnie z tego weapon, słuchajcie, weapon lucky bloków tam nawet sharpness 4, fire aspect 2 miecz dropnie, więc pewnie temu ziomkowi dropnął. No ale cóż, to mniejsza, no przegraliśmy, nie będziemy tutaj płakać. Mam nadzieję, że następny odcineczek może z kimś jeszcze nagramy, może z Crusade'em, zobaczymy, jak to wyjdzie. I myślę, że będzie naprawdę, naprawdę fajnie. Także oczywiście, jeżeli dotrwałeś do końca, nie zapomnij zostawić łapeczki w górę, naprawdę bardzo będę ucieszony, tak, dla Jarcika, zostaw dla Jarcika, zostaw łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że następnym razem wygramy i tyle. Także ja byłem Jart Mordy, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.